Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za 45 zł. Dziś mamy kopalnię rubinów, Crystal Cash, super linie, gwiazdka z nieba, owocowa eksplozja, plaster miodu, pieniędzy jak lodu, uśmiechnij się i czas na kasę, zdraping za 45. Zapraszam na odcinek. Uśmiechnij się, numer 189, palma, klapek, kapelusz, klapek, ananas i woda. Czas na kasę, numer 173, złotówka, 20, 100, 10, 2 i 100. Także tutaj pusto. Plaster miodu, numer 42. Safe, gwiazda, tęcza, drzewo, ul, safe, drzewo, kwiaty, gwiazda, ul, plik, portfel, plik, koniczyna i o, i są trzy pliki. Korona, bank, kwiaty, złoto, plaster, drzewo, moneta, safe i złoto. W bonusie truskawka, a pod plikami wpada piątka zwrotu. Owocowa eksplozja, numer 67. Figa, gruszka, karambola, melon, banan, cytryna i kiwi. Kokos, arbuz, ananas, jabłko, wiśnie, borówka i winogrono.
No i tutaj jeszcze było jabłko, ale pusto. Pieniędzy jak lodu, numer 26. 44, 26, 29 i 12, 39, 27, 36, 19, 35, 41, 32, 38, 16 i 28. I tutaj pusto. Gwiazdka z nieba, numer 17. 3, 23, 24, 19, 17, 25, 4, 12, 32, 34, 21, 14, 22 i 2. I tu kontrolne różne. Super linie. Numer 14. Piłka sakwa rower popcorn. Gwiazda słońce, arbuz dzwonek. Kości tęcza korona księżyc. Tu się tworzy linia. Moneta słoń, podkowa rolki.
Motyl, ptak, parasol. Krab, łódź, wiatrak. No i tutaj jedna linia, a pod linią wpada piąteczka. Kontrolne 3 razy B. Crystal Cash, numer 24. 19, 29, 16, 6 i 5. 27, 32, 15, 3, 11. 21, 9, 35, 28, 1. 17, 18, 38, 26, 23. 39, 13, 4, 31 i 22. I tu kontrolne różne. I na koniec zostało tutaj kopalnia rubinów, numer 22. I tutaj tak, co tu? Pierścionek, plik, klucz, dzwonek, zegarek, korona, koniczyna, gwiazda, korale, gwiazda, monety, sejf, dzwonek, księżyc, worek i worek, garniec, księżyc, zegarek i koniczyna. No i tutaj i tu kontrolne różne. Podsumowując dzisiejszy zdraping za 45 wpadło tutaj piąteczka w superliniach i piąteczka w plastrze miodu. Także dyszka zwrotu na cały zdraping. Dwie zdrapki wygrały, dwa zwroty. Dzięki piękne za oglądanie, miłego dnia, wysokich wygranych, trzymajcie się zdrowo, na razie, cześć!